Z takich dziwnych aksynomancja, wróżenie za pomocą siekiery lub topora, elektromancja, wróżenie przy użyciu specjalnie tresowanego koguta, altiomancja, wróżenie za pomocą chleba jęczmiennego. <laughs> Idziesz, idziesz do tego, do piekarni, poproszę chleb jęczmienny, nie ma.
Konkretnie.
Cholera, znowu nie będę wiedział, co robić przez cały dzień.
Pierdziele.
O Jezu, aż się popłakałem. Czy w ty...
Przejdźmy do tego jasnowictwa, bo tu już nas czas goni, a trzeba kończyć.
A, dobrze, dobrze, to, to yy, yy,
<laughs> Wróżenie za pomocą koguta.
wróżenie, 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 yy, nie, tutaj jest po...
Wspaniale. Wspaniale. <laughs>
z liści róży, Filiordendromancja. Jest tutaj tego tak dużo, ale dobrze.
Tak, daj, daj, zabieram, bo...
Nie, nie, tam daj mi, bo mam tutaj tych, tych wróżbitów.
Aha, to masz.
Słuchaj, bo jest kwestia taka, że niektórzy ludzie, i teraz nie do końca wiadomo, czy używają tych metod, tak, czyli wróżą z siekiery, <laughs> powróżyć ci z siekiery, jak utknie w głowie, to taka będzie przyszłość.
Uuu, Husqvarna.
<laughs> To skwarno. Będzie, jutro, be, jutro będzie skwarno.
<laughs> Wróżę bogactwo.
Były takie postaci w historii, które, <laughs> które wróżyły z siekiery.
Mamy Amiszów dwa.